Ja kocham się całować z kimś, kogo kocham, <laughs> więc um, w ogóle ludzie, całujcie się.
To jest sprawdzone mm, też od strony właśnie psychologicznej, neurobiologicznej i tak dalej, i tak dalej.
Psychologicznej. Lo- tak.
Tam się wytwarza tyle rzeczy równocześnie.
I w ogóle fajnie, jakby tak ludzie też nie bali się właśnie takie moje do świata całować, jeżeli chcą, lubią, kochają się, też w miejscach publicznych, kurczę. Ja na przykład tak widzę, jak ludzie się całują, mam takie mm, ale fajnie, się kochają, ale cudownie. E, ja też wiem, kogo to może denerwować, tych, którzy nie kochają lub są niekochani lub się nie całują i rozumiem. Jednocześnie myślę sobie, że jeżeli czujesz taką emocję, że jeżeli ktoś się całuje i ciebie coś strzela w środku, no to to jest fajna informacja dla ciebie, nie? Jak mnie coś strzela, też mam takie momenty na różne tematy, to najpierw mnie strzela, a potem mam takie, dobra, ale dlaczego to wywołuje we mnie takie emocje? To jest jakaś informacja, nie? Ze świata. Że jeżeli to wywołuje we mnie jakieś emocje, to znaczy, że ja nie wiem, mam jakąś tęsknotę, brak w sobie, czegoś, yy, czegoś pragnę, czegoś nie mam na przykład może. Więc to nawet jeżeli yy, wzbudza negatywne emocje, to dalej myślę, że trochę zmienia świat.